Gdzie od dupy strony? Co ty to?
Witamy w kolejnym odcinku mody na Rollsa. Drugi tydzień nowego roku. Adrianku, jak się czujesz?
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale...
Adrianek ogasł z emocji po pierwszej jeździe Rollsem. E, później nagraliśmy golfika, trochę bardziej rozbudziło w nim żar tego majsterkowania. Na szczęście dzisiaj znowu jest wszystko w normie, czyli Adrianowi się nie chce.
Czyli znowu dzisiaj do Choroszczy trafię.
Na badanie. Patrzcie, Adrian ma fajne wiertełko. Ile powiedziałeś, że, że to kosztowało?
sto dwadzieścia złotych.
Takie wiertełko, patrzcie, płaskie. Takie małe wiertło, a tyle dużo pieniędzy. Dlaczego?
Bo jest dobre.
No i co? I Adrianek rozwierca elegancko. Zobaczcie, pozaznaczane punkciki, gdzie są właśnie zgrzewy. Bo dzisiaj wywalamy.
No, bo to takie wzmocnienia idą i trzeba właśnie no, podłogę jakby od tych wzmocnień odbić, nie? Dlatego nikt nie będzie wycinał i się bawił w to trzy dni. Tylko trzeba właśnie te zgrzewy porozwiercać. No nie ma nagrywania chlania, w kocu.
Robisz mi blika? Znaczy...
Na nowy rok.
A pojedziesz ty w końcu, czy nie pojedziesz?
Chodźcie.
Tradycji musi się stać. Co?
Unboxing, proszę Państwa, rzecz nieodzowna. Pierwsza paczka w nowym roku, dla nas przynajmniej, bo to jest odcinek pierwszy w tym roku, który nagrywamy.
Ale pa- ty... Ty, ale to przeterminowana paczka. Z tamtego roku.
Tak, z tamtego jeszcze. Co?
Uuu.
Sprawdź to gówno.
Uuu.
Powiedz, że ładne.
Patrz na woleju.
To jest, proszę Państwa, część druga wałków od wolnosącego silnika O M sześćset sześć,
Chłopie.
Ile?
co nam ma zapewnić... Yy, co ma zapewnić?
Wyższe są krzywki. Że bardziej się zawór otwiera i chyba czas otwarcia jest inny w ogóle.
Czyli? Czyli?
Bardziej cylindry będą się napełniać.
Czyli?
Więcej się napełni, więcej powietrza, więcej możesz paliwa dolać, większa moc.
Czyli więcej mocy. Bo tutaj mam te zajechane, nie? Które do nas przyszły i się nie nadają do niczego przez te bieżnie, tak?
No to są czopy. To się nazywa czop.
Dzisiaj by dobry czop. A tu ładny, ty.
No tutaj w ogóle to one niezużyte są, nie?
Jak nowy.
Jak nowe, no.
No to mamy. No generalnie nie wiem, właśnie tego nie powiedzieliśmy w końcu. Yy, że my zmieniamy sprężynki i zmieniamy wałki po to, żeby mogli, żebyśmy mogli jeszcze więcej dmuchnąć ciśnienia i żebyśmy mogli wyżej kręcić ten silnik. Bo to jest istotne i to jest taki też duży plus, że ten silnik fajnie brzmi i można go po prostu kręcić wyżej. A R sześć w dieslu brzmi tak. A tak naprawdę brzmi tak.
W ogóle kto nie widział poprzedniego odcinka, a raczej widzieliście, z Rollsem, jak go odpalaliśmy, to wyszła pewna niezgodność z opisem tego silnika, jak jest naprawdę. Yy, czyli, że generalnie są pordzewiałe zawory i z odmy pluje olejem. No i Adrian, Adrian właśnie w pewnego dnia w wolnym czasie sobie tutaj zalał nafty i żeby tam trochę to, wiecie, odstały się te, te zawory, nie, pierścienie.
Tak, tak.
Yy, może trochę się odrdzewiło właśnie zawory. Coś może uratujemy jeszcze z tego silnika, zobaczymy. Może nie trzeba będzie otwierać, ale jeszcze się upewnimy. Więc póki co czyścimy ten silnik, później go wypłuczemy i będziemy doładowywać i wtedy będzie wiadomo, czy jest git, czy nie jest git.
Słuchaj, mi też się nie chce, ale trzeba to zrobić. O, patrz, o to wszystko.
Ty, a tutaj też dziurę robimy, czy nie? Najlepiej to w ogóle by było wywalić to.
Yy, trze... Teraz to już wiesz. Nie, no trzeba tutaj coś położyć na równo i tu dotąd tylko, wiesz, wyciąć spód, nie?
No ale musimy tunel jeszcze zrobić.
No tak, no.
Bo tak, tylko przypominam, proszę Państwa, nasz koncept jest taki, że tutaj oczywiście robimy konstrukcję pod tą podłogę i robimy płaską podłogę, później do tego mocowania foteli i tak dalej i tym samym usztywniamy budę. Ale to nie wszystko, bo też chcemy tunelem usztywnić, sobie pójść tutaj gdzieś tak wyjść, połączyć właśnie z naszą tą tylną konstrukcją peł- piękną.
Ale to co, za strzały do tego, tak? Ale powiem ci szczerze, ja jak patrzę na ten próg, to...
Co?
Ty, ty to widzisz? W ogóle jaki tu jest próg? To jest z czterech normalnych aut.
No może tak, no ale czy on jest specjalnie mocny?
Ty, no ja myślę, że tutaj to wiesz, tutaj cała waga siedzi i tak dalej, nie? No bo gdzie by to indziej było?
Słuchaj, wiesz co mnie martwi?
No. Ale one się gówniano zamykały i tak. Nie, no to się dobrze tego, tutaj tylko coś blokuje, nie?
Ale ten boczek. Widzisz?
No.
Ale chyba wychodzi, tak, co?
Tak, tak, tu gdzieś coś jest. Trzeba wkrętami.
Spinki, spinki trzeba.
Wkrętami trzeba.
Jak?
Czym?
Wkręta... Wisami. Wisy.
Ciekawostka. Adrianek, widziałeś o tym? Patrz, to to git, nie?
No.
Aluminiowe.
I maska też.
Maska też aluminiowa.
Czemu?
Z wagi chcieli zejść.
No i tak jest kloc.
Ja wam mówię, on więcej jak tysiąc sześćset nie będzie ważyć, nie ma nawet opcji.
Tak.
To co, podwyżkę zajebistą.
Kurna, Adrian.
Że tysiąc, jak, mniej, jak tysiąc sześćset i mniej?
Mniej, no, będzie ważyć. Że tysiąc sześćset nie prze, prze tego.
Ej, przepraszam, ale my chyba ważyliśmy ze środkiem i ważyło się tysiąc sześćset, tak?
No tak, no.
Cały kompletny.
Zresztą on ważył tysiąc osiemset tegoś.
No ale to zobacz, ile wycięte jest i wywalone.
No a silnik jest.
A i tam ile ten silnik waży?
Ile dołożony jeszcze stali.
Ja ci mówię, on dużo nie będzie ważyć.
Nie, no dobra, no ale może tak być, no.
Nie no, flaszkę, kurna, dobrą.
O kratę browarów, no.
O, ale dobry, o koronę.
No, no.
Kratę korony?
No, ja już jedną przegrałem, kurna. No a jak ja przegrywam, to co?
Nie no dobra, ale ile?
Co to robisz?
Powiedz ile.
O, dla kocyka.
Oh my!
Ale jesteś jasny.
To, to jest ten, święty Adrian. Patron mechaników.
Druciarze, kurde ty.
O, no, no, no. To tam widziałem, ktoś pisał, że w każdym warsztacie taki obrazek powinien wisieć.
Możemy podawać święte obrazki. Tylko trzeba poświęcić jeszcze.
Ty, no ale tam gdzieś tam, czekaj, no, o, na grabarkę by zajechał, by sprzedawał, to na pewno by brali, kurde. Nie, chujałeś.
No dawaj. To się nie będzie trzymać.
Będzie się trzymać. Tak wibruje, ty.
Czekaj, kurde, bo wylata.
No. Siema, Adrian stoi sobie i... No.
Oświecony.
Dużo jest rozkmin, nie? Bo wiecie, no bo my nie wiemy. Wiecie, że my nie wiemy, a my musimy wiedzieć. Albo przynajmniej przewidzieć z tą podłogą, co tu zrobić, kuźwa. Myślimy o tym długo. I tak lepiej było wsadzić po prostu podłogę od B M W. Ale kto to wiedział?
Widzowie wiedzieli.
Są dwie opcje robienia tego tunelu, czyli dajemy jedną prostą lagę od tyłu do przodu, wtedy mamy jednym takim ładnym ciągiem, albo numer dwa opcja, lecimy stąd prosto, czyli robimy mały dość tunel tutaj z tyłu, żeby na wał tutaj specjalnie sobie nie poszerzać i ogólnie nie zabierać miejsca w środku, a dopiero tam przy skrzyni, czyli jak jest w oryginalnym aucie, idzie tak i się rozchodzi trochę na zewnątrz.
Gdzieś tutaj. Na pewno będzie, wiesz, lepiej wyglądać, bo tak to będziesz miał takie koryto duże strasznie, nie?
Ale fajnie, ci mówię, jak w Porsche Panamera.
Ja ci mówię, ja bym to robił tak. Tu robił dół na równo, a tutaj pod tym kątem i wtedy, wiesz. I tylko górę będzie nam trzeba dociąć i tyle. A za co to kącik taki strzelić?
Dobra, jeszcze jedno, <laughs> kolejna sprawa, że musimy wzmocnić sobie progi, które są prawdopodobnie mocne, ale wzmocnimy jeszcze je trochę, k***wa, bo tak, bo tak trzeba.
Co?
Chodzi o to, że tutaj dajemy blachę i przez całość, Adrian.
Twelve seconds later.
Weź zejdź. Czego tu stoisz? O tak o, patrzcie. Wzmacniamy i tak ciężki i gruby próg, żeby było tak, że możemy do niego śmiało spawać. Poprzeczki. I tym sposobem tutaj takie wzmocnienie wlatuje, łączące sobie tutaj te nasze dwa progi w poprzek. Dwie blaszki z tej strony i z tej już są. Też wzmocnienie, do którego damy tutaj jeszcze poprzeczkę. No i tak to.
Later.
Proszę Państwa, jak widać, brakuje hamulców. W końcu się tym musimy zająć. Mamy pewne koncepty, mianowicie tarcze, nawet zaciski są tutaj, już Wam pokazuję. Zaciski, ciekawostka z naszego E trzy osiem V osiem. Dość duże, porządne, niby Adrian twierdzi, że będą dobre. I mamy też na tył od E sześćdziesiąt, a to przez to, że możemy zamontować większe tarcze. Tarcze z E sześćdziesiąt trzysta dwadzieścia milimetrów, które są tu. Więc najpierw przymierzmy właśnie tył, zobaczmy, czy w ogóle ten tył siądzie.
Uuu, ty zobacz jakie grube.
Jak stąd?
Kurde, kurde, kawał tarczy.
No, bo my tego nie wiemy, czy E sześćdziesiąt pasuje plug and play do E trzydzieści dziewięć.
No i jest lipa.
I nie pasuje.
Jest inne jarzmo.
Kurna! Dobra, proszę Państwa, jednak inną tarczę potrzebujemy od E czterdzieści sześć prawdopodobnie.
Z przodu będzie.
Przednia.
Przednia, no.
Na tył. Ale to później, jak przyjdzie, to zobaczymy.
Na tył.
Przechodzimy do przodu. Tu ta sama historia, czyli sprawdzamy. Akurat mamy tarczę z trzysta siedemdziesiąt zet. Wielka tarcza, bo trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Ale byk, co? O kurcze, ile waży. O, jaka gruba. Ciekawe, ciekawe. Kurde, on tutaj nawet nie wchodzi.
No, za jedna tarcza.
Zajebno, no.
No właśnie, więc jeszcze jest plan B, ewentualnie jak to nie wyjdzie, a chyba nie wyjdzie z tą tarczą. To jest po prostu R X osiem, czyli seryjne hamulce, które są takie same jak będą z tyłu, co prawda? No ale wiecie, w drifcie w teorii ten hamulec z przodu nie jest jakoś mega istotny. I tak to by wyglądało na seryjnej tarczy. R X osiem, trzysta dwadzieścia milimetrów. Czyli przód i tył byśmy mieli te same tarcze, tej samej wielkości, ale zacisk byłby tutaj już znacznie większy z przodu. Także wygląda już nieźle. No chyba że dobierzemy jeszcze jakąś większą tarczę po prostu, bo pod ten zacisk możemy zamontować większą, no ale póki co jeszcze nie znaleźliśmy.
No jest problem, bo strasznie płaska tarcza jest, nie?
No właśnie, jest płasko i
No tu, tutaj jest największy problem. A przydałaby się ciutkę większa, tak, czekaj, to jest trzysta dwadzieścia sześć?
tu jest mało miejsca. trzysta czterdzieści. By pasowało.
O to?
Nie, że pasowałoby.
A, pasow... no trzysta czterdzieści idealnie pod ten zacisk by było, nie?
No. Dobra, temat hamulców na razie wstrzymujemy. Mocowania fotela. Bo musimy je mniej więcej pomierzyć, ustalić, w którym miejscu, żebyśmy wiedzieli, jak spawać poprzeczki.
A, to są te yy, szyny.
Szyny. Tak, są szyny, bo chcemy oczywiście zrobić regulację, bo taki Adrian ma krótkie nóżki, ja mam długie nóżki. Więc żeby było się tam...
Patrz, O M P, ale China.
Ale tak jest.
Ciekawi mnie właśnie, czy te tańsze nie będą i identyczne.
<laughs> Są inne. Bo te kosztują dwie i pół stówy, a tu jest jakiś jeszcze gówno za sto dwadzieścia.
To te tańsze, a to jest jakieś mocowania boczne fotela. Czym to się różni? Niczym.
No ceną na pewno się różni, otworami tutaj się różni.
Tak, to, to jest bardziej takie e, uniwersalne.
A materiał, który grubsze? Tańsze grubsze, czy nie?
No tak kurna, ale powiem ci, tak bardziej porządnie wygląda.
Tańsze?
No.
<laughs>
Nie wiem, dla mnie to w tej samej fabryce to jest klepane, kurna.
No raczej tak, no stary, no.
No patrz, jak tutaj to tak poprzeginane, a tu zobacz, takie ładne te gięcie, nie?
No to czyli, a to jest tańsze. To, nie, to jest, czekaj.
Tańsze, tak, tak. To jest tańsze.
A tańsze, no tak. Ty, no to tańsze lepsze nawet.
No mi się wydaje, że te tańsze kładziemy i tam nie, nie patrzymy, nie?
Mocowania fotela.
O.
Dwa rodzaje mamy, czyli jedno jest krótsze, drugie jest dłuższe.
W sumie szyna jest krótka, no to nie wiem, czy jest sens.
Dłuższe, nie montować, chyba nie.
No.
Te tańsze.
Nie, no tutaj kładziemy i jest zajebiście.
Czyli tańsze.
No, ale patrz, że kurna w Wicku takie rzeczy, co?
To właśnie najciekawsze, że my te właśnie jakieś takie rzeczy mocowania foteli i szyny, które są raczej do rajdówek, są normalnie w Wicku.
No w Wicku też jest dużo, wiesz, gratów do motorsportu, nie?
Do druciarstwa.
Do, o właśnie, do druciarstwa.
Będzie dobrze, kurna. Pokaż mordę.
Będzie z... Morda.
Prosto ze środka akcji informuję Was, że w pierwszym linku w opisie macie bardzo tanie O C, które możecie sprawdzić bez żadnych zobowiązań, żeby sobie wyliczyć i zobaczyć, czy nie przepłacacie. Więc ja i Adrian, kurna, też i ten wał zachęca Was. Albo macie jeszcze w ogóle cashback sto złotych z naszym linkiem i za polecajkę później jeszcze macie po stówce od każdego ziomka, który z niego skorzysta, więc kurna warto. A nawet jak nie teraz ci się kończy O C, to i tak sobie wbij i sprawdź. Sobie możesz zaklepać tą cenę, żeby przypadkiem później nie podrożało. Pierwszy link w opisie. Opowiadaj.
Co ja mam mówić?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
To ty opowiedz coś.
Dzień dobry widzowie. Nie wiem, też pierwszy raz na to jeszcze patrzę. Nie, fajny trzepak wyszedł.
No nie?
Umiałeś kiedyś fikołka na trzepaku zrobić?
O kurde.
No to dawaj tutaj.
Nie.
Opowiadałeś, jaki jest plan na dzisiaj, czy nie?
Szybki jest.
Adrianku, weź wstań.
Kurna, no gania jak psa. Usiądę na, na loży.
Będzie mocno i sztywno. Tylko wału później nie wyjmiemy chyba.
Wyjmiemy jakoś cudem. Słuchaj, to był twój ten.
Tak.
To był twój plan.
E, więc co? Więc nic. No w sumie to z Pawłu, z Pawłu i zaczynamy tutaj akcję.
Istotne jest, po co to robimy, tak? No bo y, samochód ma jakąś tam skrętność nadwozia i zależy nam na tym, żeby właśnie ta skrętność była teraz jak najmniejsza. I istotne jest, w jaki sposób te wszystkie poprzeczki będą montowane, więc też jest tak, że dla skrętności samego nadwozia ma znaczenie, czy podłużnicę będziemy robić w, te, w tą stronę, czy w tą stronę. Nam zależy na tym, żeby samochód jak najmniej pracował tak, więc na pewno będziemy musieli to zrobić w pionie. Oczywiście można to zwiększać te wymiary w nieskończoność, ale też jest istotna waga, żeby była sensowna. Więc to, co dzisiaj chcemy zrobić, to zabudować tunel i połączyć się z tą ramą w tylnym wózku. Problemów jest kilka, no bo po drodze jeszcze musi być mocowanie fotela, trzeba pamiętać też o podłodze.
Two hours later.
Po długich namysłach i różnych komplikacjach doszliśmy do tołku chyba.
Po litrze alkoholu.
Kto doszedł, ten doszedł, no.
Tak.
Jeżeli mówisz, że doszedłeś, to to cieszę się bardzo.
<laughs>
Więc bierzemy się za robotę.
Adrian ma tarczę od E czterdzieści sześć przednią, która prawdopodobnie ma tu pasować.
Mhm, czyli to będzie trzeba przewiercić. Dobra, to inaczej muszę zrobić.
Mnie interesuje jedno, czy to będzie siedzieć w końcu i czy mamy temat, temat załatwiony.
Będzie dobrze, <laughs> ale trzeba kurna w środku poszerzyć. Ale będzie zajebiście. sto procent będzie pasować, tylko tutaj trzeba to powycinać te te.
Co?
Widzisz oto? Patrz, tu, tu, tu wchodzi, nie?
Widzę. No.
A tutaj tylko blokuje się. Tylko tutaj trzeba będzie taki pierścionek, wiesz, dotoczyć, nie?
Firma dotoczy.
Firma dotoczy.
Co ty robisz?
Będę tutaj y, płaszczyznę robił. Tu.
Dobra, no to bo to ogólnie przeróbki jarzma do tylnego zacisku. Kuźwa, panowie, byśmy jakoś to potłumaczy-, potłumaczyli, ale po co? Hamulce hamulcami, ale tutaj ja się biorę za robienie tunelu, a raczej tego czegoś, co będzie tworzyło tunel. Patrz na to.
Co ty myślisz?
To będzie...
Czekaj, bliżej.
To będzie jakoś tak.
No, dobrze, dobrze.
Trzeba tylko to wsadzić teraz na auto, nie?
Będzie?
Jakoś tak. Kurde, to faktycznie może coś usztywnić. Radziu.
Właśnie w ten sposób się tworzy strukturę, że niekoniecznie to muszą być bardzo masywne rzeczy, ale ich musi być dużo i w wielu miejscach połączone, więc to jest trochę tak, jak się w latach siedemdziesiątych robiło wyścigówki, więc generalnie kratownice, niekoniecznie konstrukcja rurowa. No, czyli mamy, <laughs> to, to pasuje latami do Rollsa, nie? Bo to też jakiś siedemdziesiąty coś.
No, w zasadzie tak, no.
No, więc zrobimy zgodnie z epoką.
Ogólnie w tym odcinku będzie trochę chyba mniej postępów prac niż standardowo, bo tak niefortunnie w tym roku wypadają święta, sylwestry i drugie święta i ogólnie święta. Dużo wolnych, nikomu się nie chce robić.
Po tym jak my zapieprzaliśmy, żeby to jeździło, to chyba wolne też by się przydało.
Kto tam zapieprzył? Przestań.
No właśnie, no kto tam zapieprzał, nie?
No na pewno nie ty.
Jest taki w ekipie jeden legat, co jego imię zaczyna się na A, kończy się na Adrian.
Ale człowieku, syrenka. Mm.
No patrz, pospać nie da, kurwa.
Bo tą kanapę musimy teraz tutaj to zmodyfikować, nie?
Ale po co ty to teraz będziesz modyfikował?
Wyciąć.
Najpierw dawaj tamto zrobimy.
Yy, kurna, chciałem powiedzieć coś. A, wiem. Patrzcie, jak będzie tak tunel sobie biegł tutaj, to Adrian właśnie powiedział, żebyśmy <laughs> zrobili tutaj cup holdery.
Nie zrobili, tylko będzie zrobione. Normalnie cup holdery na flaszkę, na kieliszki, na wszystko.
No ale jak będzie zrobione? Samo się zrobi?
Firma dorobi.
Siedzisz sobie mordo w rolsie z tyłu i pijesz sobie szampana.
Ale to będzie wyzwanie, co? Jak bokiem lecisz.
Meanwhile.
Co ty kurna, ty?
Johnny. W kapeluszu jeszcze.
A co to na mordzie?
Maska.
Mm.
Ale to ja siebie nie będę rysować, to ty musisz.
Chwilę później.
A ja wy po co to robicie?
Adrian obudził sobie tutaj artystyczną, nie wiem co.
A co to jest?
Tommy Hilfiger.
<laughs> Adrian Lęgałka?
Masz, możesz sobie jeszcze coś do... do...
Nie, nie chcę, to ty tam się wyżej.
No ale to weź, no.
O, kucyk. <laughs>
To duszek jest jak coś, nie?
Proszę bardzo.
Jochy.
Je, Jochny!
Jeszcze razie do kompletu brakowało.
To są postacie do gry, które możecie wybrać.
Ogólnie w tym projekcie <laughs> coraz bardziej idziemy w dół z grubością. Popatrzcie, że tu zaczynaliśmy od czwórki <laughs> ścianki.
Mówiłem wam, mówiłem, że je-, mimo że jesteśmy blisko frontu, to trzeba iść jednak w dodawanie lekkości.
Tu jest czwórka elegancko, nie? Tu czwórka, z tyłu trójeczka, a później jak Radziu przyjechał, to była już dwójka.
Już mówiłem od początku wszystko dwójką robić.
Zaraz z połówki będziemy robić.
Dobra, zobaczymy, co tu się wydarzy. Widzowie, widzowie, widzowie. Widać?
No tu jest takie coś z takim czymś i idzie o tam, z takim o i tym też i o tam jest też.
Zajebiście. Eee, ty, a kto to mierzył? Co to mierzył?
A co, coś nie tak?
Nie no, może takie złudzenie trochę optyczne.
Yy...
Nie no, chyba nie źle, co?
Nie jest mierzone.
Czekaj, jeszcze się upewnię.
Firma wyrówna.
No tak, no. Tak.
Jest równo, nie?
Nie, no tak jest yy, sześć centów różnicy, sześć milimetrów różnicy.
To kto tak docinał?
Ja. Ale tutaj patrz, tu masz jeden spaw, więc w sumie możemy to szybko...
Wiem, ale jak będziesz robił ten spaw, to przez to, że jest japa, chyba że bardzo, bardzo powoli, nie?
Aha.
Hmm. No nie, no trzeba byłoby nowy element dociąć. No bo jest za duża japa i dlatego to ściąga.
Ja bym chyba nie ruszył. Nawet i lepiej, bo miejsce do wysprzęglika jest większe.
No to już, jest wytłumaczenie.
A, to tak miało być.
Tak miało być
Ale
No i...
specjalnie.
też seryjnie w aucie też ten tunel nie jest taki, kurde, wiesz.
No, dokładnie tak, no.
No i dobra, jest elegancko. Rozpoczynamy pracę nad górną częścią tunelu. Patrzcie, tak zestaw, zrób to sam.
Ty.
Cyk, cyk. O tak o. I teraz tego.
I on się tutaj dostosowuje, tak?
O, widzisz?
Mhm.
Jak chcesz robisz. I teraz to tam wjeżdża.
Bardzo fajnie.
Zajebiście jest, chłopcy.
Tak właśnie musiało być.
Radzio właśnie powiedział, że nawet już chodzi w tym momencie, to jest już sztywniej.
A jak to obspawamy, to już całkiem będzie zajebiście. Ultra się cieszę z tego, że zrobiliśmy jednak tutaj, widzisz, przez górę, nie? Przez całość jest wysoko i łączy się z tylnym wózeczkiem naszym.
No, wyszło tak jak w autach typowo sportowych. Baliśmy się tutaj o tą przestrzeń pod kanapą, ale wydaje mi się, że jest fajnie.
No.
To, co mi się jeszcze podoba, bo wiadomo, im wyższy tunel, to większa sztywność, dlatego w większości aut wyścigowych właśnie te tunele są wysokie.
No.
To też podoba mi się, że zrobiliśmy klatkę na wał, bo wbrew pozorom jakby coś tu się urwało, to może być jakieś tam zamieszanie. Oczywiście to będzie jeszcze połączone w kilku miejscach. To jest po prostu monolit. Z przodu zrobiliśmy taką rozpórkę, która spina elementy pod przy słupku A. Wydawało nam się, że jest to najmocniejszy punkt. Na dole, tak jak widzieliście wcześniej, poszliśmy do podłużni. Być może jeszcze się zwiążemy góra-dół tutaj, ale generalnie jestem z tego zadowolony, bo okej, w tym projekcie idziemy na grube kompromisy, bo to jest tak, że najlepiej byłoby, wiadomo, ktoś zwróciłby uwagę, że lepiej klatkę i tak dalej.
Tutaj jest co? Mhm.
Podjęliśmy takie decyzje, bo chcemy was wozić tutaj. Nie wiem, czy mogę mówić w liczbie mnogiej.
Oczywiście. Radziu, mówiąc w liczbie mnogiej, nie mylisz się ani o centymetr, no bo jednak żebyś, żeby ciebie tutaj nie było, no to byśmy pewnie nie robili tego tunelu. I w ogóle tego wózka, i tamtego wózka też by nie było. Więc no, więc kupę roboty tu wkładasz.
Nie zapominając o tobie, Adrianku.
Adrian tylko robi.
O!
Żeby ciebie nie było, to też by nie było.
Jak, Ad, jak, jak Adrianowi pokażesz palce, to zrobi.
To by nic nie było.
Ale patrz, dopiero gadanie takie się zaczyna jak bliżej ko- końca i takie najgrubsze kwestie, kurna, rozkminione.
Nie.
Nie, dobra.
Powiedz, że żartujesz, bo on,
Nie, to...
Żartuję.
no...
Bo, bo wy tego nie widzicie, ale to jest tak, że...
Żartuję, Adrian.
Bo te materiały są dosyć krótkie na waszym kanale, ale to jest kupa y, roboty i to jest tak, że no, każdy z nas poświęca tutaj mnóstwo czasu, wy cały tydzień siedzicie.
Mhm.
Ja przyjeżdżam, dzisiaj się udało rzeczywiście z rana, jest dwudziesta pewnie i jesteśmy zmęczeni wszyscy w jakimś tam stopniu, więc...
Mhm.
Y, ale też jesteśmy zadowoleni, bo to wygląda tak, że za chwilę myślę, że w lutym jakieś te jazdy takie bardziej solidne niż tylko palenie kapora.
No. No, mam nadzieję. Yy, także, proszę Państwa, w tym odcinku zrobiliśmy klatkę bez klatki. Taką trochę. Wzmocniliśmy podłogę, jest tunel, buda jest sztywna.
Nie no, no moc mocowania pod fotele już są. Co tam jeszcze z tyłu zaciski już ogarnięte i tarcze.
Zrobiliśmy adaptery przednich zacisków.
No, kurna chłopie, roboty odwalone.
No, trochę jest, nie? Adrianku, jako ty najważniejszy przy tym projekcie, dzwoń po taryfę, jedziemy stąd.
Tak, jedziemy.
Jedziemy grać. Dziękuję wam wszystkim i bądźcie też za tydzień z nami.
Ciuchy trzeba do spawania kupić.
I Radziu jeszcze dwa słowa.
Firma kupi. <laughs> Tego jeszcze nie było.
Firma tylko dorabia. <laughs>
A mogę zaprosić do siebie? To jak coś, to zapraszam do siebie, bo zacząłem znowu przez was, albo dzięki wam znowu publikować, bo daliście mi motywację, więc tam już coś się dzieje bardziej.
Mhm.
Brawo.
Pa.
Także do Radzia, po nas. Elo.